Zającowi głowa odpadła, trzeba przykleić. Hejka, witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie. Jesteście właśnie teraz na kanale Heksa Warzy i jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie, będzie mi bardzo miło, dziękuję. Dołączcie też do naszej grupy na Facebooku, tutaj jest link, teraz Wam się powinien wyświetlić, jak nie, no to w opisie pod filmem, bo naprawdę dużo fajnych rzeczy Was omija. Wczoraj, w Wielki Piątek, farbowaliśmy jajka, robiliśmy pisanki. Jak już właśnie widzicie w tytule, w opisie i w miniaturce, moje są pastelowe, zobaczcie. Pastelowe pisanki, dziesięć sekund i zrobione. Ja wiem, wiem, dzisiaj już jest Wielka Sobota, nikt nie farbuje już jajek, no ale wiecie, przyda się, nie? Na znowu, jakby to Ślązak powiedział, na zaś. <laughs> Na za rok, na za dwa, przyda się. No to co? Zobaczcie, jak zrobić szybko, łatwo takie pastelowe pisanki. Zapraszam.
Robimy dzisiaj pisanki, żeby zrobić szybko, łatwo, prosto pisanki. Potrzebne nam są oczywiście jajka ugotowane na twardo, proszę bardzo. Potrzebne nam są też mazaki, folia taka grubsza, jakiś woreczek taki grubszy. No i to wszystko.
A jajko szczęśliwy kurek.
Tak, jajka szczęśliwych kurek, no. Teraz tak, na folii malujemy mazakami kreski. Tak, teraz musimy położyć tu jajko i tą farbę tutaj wytrzeć to jajko. O. Dobra, no to robimy tak z wszystkimi jajkami.
Dzisiaj już jest Wielka Sobota, więc życzę Wam wszystkim zdrowych, spokojnych świąt wielkanocnych, mokrego dyngusa. No i co? Widzimy się następnym razem. Pa!